Hej, cześć, siemano, z tej strony Admiros, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na kanale Admiros Plus. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę dla Mrocznego Lorda Spike'a i oczywiście subskrypcji. To na pewno Mroczny Lord Spike się wam jakoś odwdzięczy i nie ześle na was zimy, tylko ześle na was lato. Dobra, tylko słuchajcie, dobra, nie gramy oczywiście dzisiaj Lordem Spike'iem, ponieważ dzisiaj będziemy robić karnet zadymiarski. Mamy mnóstwo misji do zrobienia i trzeba w końcu wbić, żeby mógł odblokować sobie pułkownika Ruffsa na głównym kanale. Taki będzie taki filmiczek dla was. Więc dobra, co zrobimy? Dzisiaj zrobimy sobie jakieś misje. Mamy dla Crowa misję i mamy misję łatwą w nagrodzie, więc weźmy sobie Crowa i weźmy sobie nagrodę. Zagramy sobie prawdopodobnie jeden meczyk taki na razie Co tu się dzieje? Okej, dobra, mapka społeczności z tego co widzę. Dość ciekawie, okej. Się tutaj nam zapowiada. Mam nadzieję, że sobie poradzę tutaj jakoś z przeciwnikami. Takimi jak Nani. Oj, z Nani ciężko, dobra. 1 versus 1 ktoś tutaj chyba zrobił takie trochę. Dobra, pyk. Na razie nie mamy widzów, ale może kogoś zaproszę. To jest też taka godzina, że mało kto gra, ale myślę, że może uda się jakiegoś widza zaprosić. Dobra, i co ja mogę zrobić? Nic nie mogę <laughs> zrobić. Okej, świetna nagroda. Jakby fajnie, tylko że nie jestem throwerem i nie mogę nic zrobić w tym momencie. Więc jakby jestem bezużyteczny. Totalnie. Jedynie... No nie mogę nawet zginąć. Nie wiem, po co dałem uśmiechniętą krowę, ale zobaczcie, jak ktoś tą mapę zrobił. Ta mapa nie ma prawa bytu. O, dobra. Nani się zrespiła, super. Pięknie, dobra. Coś tam mi się wbiło tych gwiazdek, więc spoko. Teraz tu się zrespiłem, okej. Tu ktoś będzie, tu ktoś będzie, tu ktoś będzie na pewno, na końcu. O, ktoś tu rozbił to. Dobra, może ta mapa w sumie nie jest aż taka głupia, jakby nie patrzeć. Nie jest ta mapka aż taka głupia. Dobra, siema, Franki. Do widzenia, Franki. Okej, dobra, jest tam Gale, widzę z tego. O, Nani. Biedna Nani. I jest oczywiście Gale, który niestety przegra. Żegnaj. I rozwalcie tego Frankiego, rozwalcie go szybko. Slow, slow, slow. Slow, żeby nie podszedł do mnie, żeby nie podszedł. Pomóżcie, pomóżcie. Dobra, okej, udało się. Chyba padł z tego, co widziałem. Ja też padłem, okej. No to było niebezpieczne, ale jest porówno gwiazdek, więc bardzo fajnie. Cieszy mnie to niezmiernie, że mamy tutaj porówno w składach. 28 sekund, oh my god, dobra, jest i Frankuś. Spowolnienie oczywiście mu damy, żeby nie mógł nic zrobić. <laughs> Biedny Franki, biedny Franki, nic nie jest w stanie zrobić, totalnie. Totalnie nic nie jest w stanie zrobić. Tymczasem my. Siu. Bang, bang, bang. Bang. Dobra, nie wiem czy to... Mają więcej! Mają więcej, najgorzej. Trzy osoby mnie obserwują, więc chyba tutaj... Chyba widzowie domagają się, żebym z nimi zagrał. Takie mam wrażenie. No i niestety przegraliśmy, ale chyba udało się wykonać misję.
pokonania 15 przeciwników, więc bardzo fajnie, cieszy mnie to niezmiernie. Tą łapkę w górę, bo nawet ta mapka była fajna. 290 do karnetu, no i pięknie. Udało się. Czy jacyś widzowie chcą tutaj z nami zagrać? Ciekawe, no jak chcą, to niech wbijają w sumie, mają dostęp. Muszę wygrać jako Crow, z tego co widzę, i muszę wygrać zadymkę. Dobra, lecimy zadymka Crowem. Nie wiem, czy to się uda, ale jeżeli wygramy zadymkę i jeżeli jakby po prostu wygramy, to zrobimy dwa questy za jednym zamachem, więc spróbujmy, spróbujmy. Nie wiem, czy Crow się tutaj nadaje w ogóle na tą grę, ale myślę, że chyba nie będzie aż tak źle z tym podpalaniem, zwłaszcza że nasi przeciwnicy tutaj już powoli przegrywają troszkę. O nie, Byron, on jest potężny. Oj tak, trzeba na niego uważać tutaj troszeczkę. Dobra, pyk. Okej, super. Strzelili nam. No właśnie, tutaj się bardzo skupiłem na atakowaniu, a niestety przeciwnicy skupili się na strzelaniu, na tym, co jest najważniejsze w sumie w tym trybie. Dobra. Regeneracja życia. Cyk. Bęk. Dobra. Wybiłem trochę tą piłeczkę, chociaż tyle. Chociaż tyle zrobiłem, że od bramki ją troszeczkę jakby usunęliśmy naszej. Więc no co, musimy to wygrać, więc nie wiem, czy się uda. Nie wiem, czy się uda, ale będziemy oj, oj, oj. Dobra, rozwalony. Dobra, lecimy, lecimy. Para, pa, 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 pa. Leci sobie Crow, jak gdyby nigdy nic. Pyk. Nie! Dobra, nie wiem, w którym kierunku iść. Dobra, chyba dobrze zrobiłem, tak mi się wydaje. To chyba było dobre posunięcie. Bang, dobra, rozwalony. Ja też zginąłem, ale jakby odrodzę się w bramce, więc to też jakby super mi to da jakby przewagę. Albo i nie. No i niestety, Toma Ety strzelił nam gola, więc chyba tutaj, chyba zagranie Crowem nie było najlepszym pomysłem na tym trybie, więc musimy wziąć inną postać. I chyba mamy tutaj jakby jedno zwycięstwo do zrobienia, więc weźmy sobie, nie wiem, na przykład, kto jest dobry na tą rozgrywkę. Myślę, że dobrą postacią będzie Frank. Tak ja uważam. No i mamy kozackie skiny do niego, więc warto to wykorzystać. Dobra, lecimy. Lecimy oczywiście. Wy widzowie w tym czasie zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o tych łapkach, to jest bardzo ważne dla rozwoju naszego nowego kanału, więc jakby liczę na wasze wsparcie. O, boją się podejść. Bardzo dobrze. Bang, bang. Dobra. Okej, dobra. Franki tutaj sobie świetnie radzi na tej mapce. Przeciwnicy nie wiedzą, co się dzieje jakby. Panikują, panikują już powoli. Zwłaszcza, że nie są jacyś super dobrzy. Jest pierwszy gol. Widzicie od razu lepsza postać i od razu jesteśmy w stanie tutaj naprawdę dużo namieszać.
Bum. I bum. Pozdro. I teraz robimy tak i tak. Siup i gol. No i pięknie. Szybka wygrana, możemy spadać z tego trybu. <laughs> Gwiazda gry, 2 gole, zagranie meczu, po prostu jakby tutaj wszystkich pokonałem. Bez większych problemów, proszę bardzo. I cyk, mamy kolejny poziom i jeszcze tylko jeden, jeszcze jeden poziom i pułkownik Ruffs będzie na naszym koncie. Więc super, udało nam się to w końcu prawie osiągnąć. Dobra, zobaczmy, jakie jeszcze mamy questy, bo tutaj ten odcinek się jeszcze nie kończy, więc spokojnie, widzowie, nie musicie się o to martwić. Pokonaj 15 przeciwników na solo. Okej, wygraj jako... Może Crowem na tym solo polecimy, wiecie? W sumie Crow na solo myślę, że powinien dać radę, więc jakby sobie lecimy. Ej, wbijajcie w ogóle na Instagrama, zapraszam was serdecznie. Jak ktoś jeszcze nie zaobserwował, to wbijajcie, linka macie w opisie, a niedługo na Instagramie będzie jakiś konkurs. Co prawda na Robuxy planuję, ale nie przejmujcie się tym, warto i tak już teraz zaobserwować, żeby być chociażby na bieżąco i żeby nie przegapić tego konkursiku. Oczywiście ja dam info jeszcze na filmiku, ale lepiej już zrobić to teraz po prostu. No, więc tak by po prostu polecam wam to <laughs> zrobić i zaobserwować. Dobra, a my tu lecimy dalej z gierką. Standardowo. Spróbujmy zawalczyć z tym Crowem. Dobra, wygrałem. Co prawda ledwo co, ale udało się. Muszę pamiętać, że to jest solóweczka, więc tutaj trzeba już uważać. Oj, Tanita kombinuje. Kombinuje, co nie? Dobra, spowolnijmy ją, żeby tutaj nie poczuła się za dobrze. Tu ktoś siedzi? Oczywiście, że siedzi. Oh my god. Dobra, mamy ulta, mamy ulta. Jak mam ulta, to już mogę w kogoś się wbić. Kogoś możemy zaatakować tutaj. Na tym jakże pięknym showdownie. Kurde, widzowie. Dobra, cyk. Co tam? 6. No serio? Rosa? Myślałem, że dam radę ją pokonać. Co prawda miała przewagę Power Cube'ów, ale myślałem, że kurde, dam radę tutaj ją w jakiś sposób załatwić trochę, ale no niestety, kurde. No nie udało się, dobra, mamy pokonanie 15 przeciwników, więc to jest misja na dzisiaj. Raz wygrać Crowem i pokonać 15 przeciwników. Powinno się to udać, zwłaszcza że pokonanie 15 przeciwników nie powinno być aż takie trudne. Myślę, że 2-3 gierki i bez problemu damy radę, tylko jakby no musimy walczyć, musimy walczyć i musimy tych przeciwników rozwalać tutaj. To jest dla nas najważniejsze, rozwalanie przeciwników. Dobra, chodźmy tu na środek, bardzo ryzykownie, ale... O, siema. 3, 4 Power Cube, dobra, jestem już ustawiony, jeżeli chodzi o ten mecz. Chyba że tu przyjdzie mi jakiś, kurde, zbój, który będzie chciał mnie pokonać. Dobra, siema. Nic nie oberwał prawie, ale dobra. Traci, traci HP. Zginie, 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 zginie. Dobra, ścignięty. Ładnie, mogłem go co prawda spowolnić, ale totalnie zapomniałem o tym gadżecie. Ale nie przejmujmy się tym, mamy 6. Ładnie przeciwników rozwalam, idę po kolejnego. Tu już bez zastanowienia nawet powinienem po prostu atakować, żeby ich jak najwięcej pokonać.
Pan P. Pan P tutaj się nam pojawił. Siemanko, panie P, do widzenia. 5 zadymiarzy, dobra. Ej, to my w tym jakby zabijemy i bardzo dużo tutaj przeciwników w tej rundzie. Zwłaszcza, że mam 8 power cube'ów teraz, to mogę sobie pozwolić na atakowanie kolejnych. Dobra, siemano. Ulta sobie zostawię na jakiegoś innego przeciwnika. Siema Crow, w ogóle ma nick Crow, a nie jest Crowem. <laughs> Trzech zadymiarzy, dobra. Czy będzie showdown, czy uda mi się tutaj rozwalić ich dwóch? Chyba się uda rozwalić dwóch, taką mam nadzieję też. Ten jaki tutaj skacze wariat. Też umiem skakać, pa. O, dobra. Wielkie starcie, ale tu ich narozwalaliśmy. Chyba pokonałem z 6 przeciwników. Tak mi się wydaje, dobra. Gdzie jest ten jeden zaginiony zadymiarz? Tu jest. O, gdzieś stał sobie nie wiadomo gdzie tak naprawdę. Ale dobra, jesteś numerem 1, 10 pucharków wbite. Bardzo ładnie i pokonanych 5 przeciwników, więc spoko. Musimy jeszcze pyknąć 6 przeciwników. Da radę zrobić, słuchajcie widzowie, da radę zrobić. No dzisiaj taki odcinek bez widzów, bo w sumie te solóweczki chcę porobić. Ale dobra, damy radę. Następny odcinek będzie z widzami, to wam mogę zagwarantować. Z widzami sobie polecimy jakieś giereczki. Dobra, cyk, pięknie. Hops. I hops. Dobra, rozwalamy tutaj, ładnie. Ładnie. Nice. Nice, widzowie, nice. Udało się, pięknie. 2 power cube na starcie i jakbyśmy jeszcze tego kolcika rozwalili. Dajmy mu spowolnienie. Okej, spowolnienie bardzo dobrze działa. Powinienem częściej tego używać. +1, zadymiarz rozwalony. Mistrz... O, ten ma 8 tutaj chłop. Spowolnienie. Giu się nazywa. Co tam, panie Giu? Skoczył. No nie, no co za wariat. Dobra, ucieka tutaj, ale my jakby go ścigniemy, spokojnie. Cyk, cyk. On tylko potrafi uciekać. Chłop miał 8 power cube'ów, a jedyne co robił, to uciekał. Naprawdę, no naprawdę, on tylko uciekał. Nic więcej nie robił, tylko uciekał. Dobra, wielkie starcie, ale to był piękny mecz, słuchajcie. Top 10 zagrywek Brawl Stars w tym momencie. Top 10 zagrywek. Bang, bang, okej. Bang, super. Ajajaj, ajajaj. Tutaj się trochę niebezpiecznie robi. Dobra. Ale ten zadymiarz potężny, słuchajcie. Dobra. No nie jest aż taka Ała! Potężna. Jaki to ma zasięg straszny! Dobra, tego się nie spodziewałem, powiem wam szczerze. Tego się nie spodziewałem. Zasięg ma kosmiczny. Dobra, jeszcze trzech przeciwników i mamy odcinek zrobiony, słuchajcie. W ogóle dostałem zaproszenie od widza, ale dzisiaj bez gierek z widzami niestety. Widz niezadowolony pewnie, ale niestety tak trzeba. Dzisiaj trzeba zrobić questy, które są bardzo ważne dla nas. Ale już jutro następny odcinek, no może niekoniecznie jutro, bo tu jutro może się coś innego pojawić. Już niedługo kolejny odcinek z Brawl Starsów, gdzie będziemy grali z widzami, więc zapraszam serdecznie do zasubskrybowania, udostępnienia materiału dla swoich kolegów, żeby zasubskrybowali. No i zobaczymy. No Jezu, ten ból. Dobra, cyk, cyk, zrobimy tak, bo ja potrzebuję Power Cube'ów. To jest dla mnie ważne, Power Cubesy.
No co tam? Ach, wygrałem tą bitwę. Wygrałem tą bitwę. Na low HP, ale wygrałem. Dobra, teraz trzeba uważać, żeby tutaj nie zginąć za szybko. No bo tutaj może być niebezpiecznie. Ale chyba już udało mi się questa zrobić, więc na luzaczku. Przeszukiwanie krzaków. No, przeszukiwanie taktyczne i siema. Siema, co tam? Oj. Wow! Ale że aż tylu? Ze wszystkich stron, ale się wpakowałem, słuchajcie. Wpakowałem się, ale chyba udało mi się... Nie udało mi się, jeszcze trzech, teraz jeszcze dwóch muszę pokonać, dobra. No to lecimy jeszcze jedną giereczkę, kurde, słuchajcie tutaj. Jeszcze jedną giereczkę musimy polecieć. No i tym razem powinno się udać. No. Co ten Colt tu kombinuje? Dzięki. No rozwal mi jeszcze to. <laughs> Jaki pomocnik z niego, co nie? Kurde. Dobry pomocnik. Siema. Slow. Pyk, pyk, pyk. Narka. Naura. O nie, do ciebie się nie zbliżam. Nie ma takiej opcji. Nawet nie próbuję do niej podchodzić. Ucieczka w krzaki. Dobra, czy możemy tutaj jakoś inaczej... Źle zrobiłem, ale okej. Ona idzie tutaj dołem, tędy, siu, siu, siu. Do widzenia i uciekamy, bo tu już, no właśnie, tu już Jackie na nas poluje. Jackie, nie poluj na mnie, okej? Dziękuję. Tararara. O, dobra. Mamy Broka. Auć. Dobra, zregenerujmy sobie trochę życie. Patrzcie na to. Pyk. Au! Au! Dobra, nie patrzcie, nie patrzcie, bo jak patrzycie, trzy osoby mnie obserwują, czuję stres. Czuję ich jakby oddech na plecach. Dobra. No i właśnie o tym mówiłem. Kurde, no nie udało się wygrać, nie udało się wygrać. Ale tak czy siak 5 pucharków wbite. Questik zaliczony, więc w sumie fajnie wyszło, w sumie fajnie wyszło. No wiem, że tu Palionowy bardzo chce zagrać, ale no niestety. Niestety, ale dzisiaj bez gierek z widzami. No i co, nie udało nam się jeszcze wbić, co prawda, tego... No, jednak się udało, tak więc słuchajcie, pułkownik Ruffs, zapraszam na główny kanał Admiros. Będzie pułkownik Ruffs odblokowywany, tak więc wbijajcie, linka macie w opisie, a my kończymy ten odcinek, mam nadzieję, że się wam podobało. Zapraszam na kolejne i trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!